Kiedy polskie czołgi otrzymają systemy aktywnej obrony? Chciałbym tutaj Wam powiedzieć, że została podpisana umowa, że jest negocjowana umowa. Niestety Wam tego nie powiem, ponieważ od kilku lat, od kiedy te systemy stały się czymś, co działa, co jak wiemy doskonale się sprawdza, no nie widać chęci, woli, żeby tego typu systemy zakupić i żeby zwiększyć przeżywalność, i to w sposób drastyczny, naszych czołgów, ale nie tylko, ponieważ takie systemy mogą również być używane na armatochaubicach samobieżnych, na bojowych wozach piechoty, na kołowych transporterach opancerzonych oraz na wyrzutniach rakiet, czyli nasze czołgi, czyli nasze kraby, K9, nasze BWP Borsuki, no i mam nadzieję w przyszłości też nasz ciężki BWP oraz wyrzutnie rakiet, takie jak himars czy też Chunmoo, czyli Homarka. One mogłyby być chronione przez systemy obrony aktywnej, co zwiększyłoby drastycznie ich przeżywalność. Musimy zdawać sobie sprawę, że tego typu systemy są bardzo skuteczne przeciwko przeciwpancernym pociskom kierowanym, przeciwko pociskom wystrzeliwanym z granatników przeciwpancernych, dział bezodrzutowych oraz przeciwko bezzałogowcom, różnym rodzajom bezzałogowców. I ta skuteczność jest na bardzo wysokim poziomie. Niektórzy wręcz twierdzą, że w przypadku niektórych konstrukcji zbliżonym do 100%. Czyli jeśli chcielibyśmy dbać o nasze pojazdy, na które wydaliśmy gigantyczne kwoty, no ale co ważniejsze, na załogi tych pojazdów, czyli na ten element najważniejszy, prawda? No, żołnierze, ludzie są najważniejsi, załoga jest najważniejsza, to powinniśmy tego typu systemy już mieć albo też stać się ich posiadaczami w bardzo bliskiej przyszłości. Może tutaj przerwę. Zapraszam do wszelkich form wsparcia tego kanału, czyli pozostałe dwie formy. Postawienie symbolicznej kawy albo Patronite, linki w opisie. Wracając do tego typu systemów, oczywiście one nie są tanie. Tylko że to bezpieczeństwo, ten wzrost bezpieczeństwa, jaki zapewniają, jest czymś, co powoduje, że ta cena nie jest duża. I na przykład, gdy kupujemy czołgi, armatochaubice, wyrzutnie, rosomaki, borsuki i chcemy na przykład kupić ich określoną liczbę, to zdecydowanie lepszym wyborem byłoby zmniejszenie tej liczby i za te zaoszczędzone pieniądze, czy też niewydane pieniądze, zakup systemów obrony aktywnej dla tych, których staniemy się posiadaczami. Ponieważ te możliwości, jakie posiadają te systemy, są na tyle duże i warte wydania tych pieniędzy, że przeżywalność tych czołgów, krabów, K9 gwałtownie wzrośnie. Tutaj może przykładem niech będą nasze armatohaubice samobieżne kraby, na które bardzo mocno polowały lancety i kilkukrotnie im się udało niestety trafić. Tutaj może nie będę mówił o tym, że te lancety wcale nie są tak cudowne, nie są tak celne i ich skuteczność nie jest taka rewelacyjna, jakby się niektórym wydawało. I na te setki, jeśli nie tysiące użytych lancetów, no to ta skuteczność jest nie aż tak duża, jakby niektórzy chcieli twierdzić, ale oczywiście to zagrożenie istnieje. I gdyby krab był wyposażony w system obrony aktywnej, to te lancety byłyby przechwytywane bez większych problemów. Musimy zdawać sobie sprawę, że bezzałogowce, ich wielkość, ale też prędkość, jaką osiągają, jest zdecydowanie niższa. I tutaj musimy zdawać sobie sprawę, że te bezzałogowce są zdecydowanie łatwiejszymi celami dla takich systemów niż na przykład pepek, czy też pocisk wystrzelony z granatnika przeciwpancernego. Jeśli chodzi o szybkość, jeśli chodzi o trudność zwalczania bezzałogowców, to taki system poradzi sobie z nimi o wiele łatwiej. Bezzałogowce są wolniejsze i z reguły większe. Więc taki system będzie w stanie je w łatwy sposób zwalczać i to efektorami, które są niezbyt drogie. O tym należy pamiętać. Więc jeśli kraby byłyby wyposażone w taki system, i tutaj nie mówię, żeby to był najlepszy system na świecie, żeby to był system średniej półki, to to zagrożenie ze strony bezzałogowców byłoby mocno zminimalizowane. I zanim bezzałogowce dojdą do tak wysokiego poziomu, żeby stanowiły tak duże zagrożenie jak na przykład pepek, przeciwpancerny pocisk kierowany, to minie jeszcze troszkę czasu, no i wówczas ten bezzałogowiec stanie się zdecydowanie droższy, co przełoży się oczywiście na ograniczone możliwości na przykład użycia go przez przeciwnika. Ale wracając do tematu. Oczywiście tego typu systemy powinny być powszechnie używane przez państwo, które w sposób realny jest zagrożone konfliktem. I państwo, które musi dbać o swój sprzęt, ale też o swoich ludzi. Więc jeśli chcemy, żeby to nasze wojsko, te nasze czołgi, armatohaubice i cała reszta były chronione w odpowiedni sposób i przeciwko pepekom, i przeciwko granatnikom przeciwpancernym, i przeciwko bezzałogowcom, to nie ma innego wyjścia, jak zdecydować się na taki system. Tylko że tutaj jest kolejna kwestia. Pamiętajmy, że takie systemy nigdy nie będą w 100% skuteczne. No ale ci, co mówią, że jakiś system jest zawsze w 100% skuteczny, no to nie do końca może mówią prawdę. Zawsze należy zakładać, że na ileś ataków, część z tych ataków oczywiście się przedrze. No to jest oczywiste, tak samo jest z obroną przeciwlotniczą, tak samo jest z wszystkim. Ale chodzi też o kwestię, że pojazdy wyposażone w takie systemy właściwie nie mogą współpracować z piechotą, ponieważ gdy taka piechota znajdzie się pomiędzy nadlatującym zagrożeniem a takim systemem aktywnym, to ten antypocisk ich poszatkuje. Niestety, tak to wygląda. Dlatego gdy widzimy na przykład materiały z czołgów operujących z takimi systemami, tu może nie będę mówił, co to za system, jakiego państwa, to jest nielubiane w miejscu, w którym jesteśmy, to one operują samodzielnie i skuteczność jest gigantyczna, dziewięćdziesięciokilkuprocentowa, czyli bardzo dużo. I tutaj mówimy o skuteczności przeciwko pepekom i granatnikom, czyli tym zagrożeniom, które są trudniejsze do zwalczania niż wspomniane bezzałogowce. I tak musimy pamiętać, że te bezzałogowce naprawdę stanowią bardzo realne zagrożenie. Bardzo, bardzo. No i właśnie tego typu systemy obrony aktywnej są chyba najlepszym rozwiązaniem. Gdy pominiemy już walkę radioelektroniczną, gdy te bezzałogowce już zbliżą się do naszych systemów, gdy nie będziemy mieć na przykład Sony, czyli tej obrony przeciwlotniczej, przeciwrakietowej i przeciwdronowej bardzo krótkiego zasięgu, no to taki system jest czymś, co jest taką ostatnią szansą, ale bardzo, bardzo skuteczną szansą. Więc mnie osobiście dziwi, że gdy podpisujemy umowy na setki, tysiące przeróżnych pojazdów, to zapominamy, że ich przeżywalność musi być zwiększona. I tu nie tylko chodzi o pancerz, tu nie tylko chodzi o kostki ERA, tu nie tylko chodzi o świadomość sytuacyjną, tu chodzi również właśnie o tego typu systemy, które drastycznie zwiększają przeżywalność tych pojazdów. I teraz może zadamy sobie pytanie, no nie mamy wyboru, musimy kupować na zewnątrz, od dostawców zagranicznych. I teraz może tak zaświeci nam się w głowach, że kilka takich programów, projektów u nas było, niektóre na dosyć zaawansowanym etapie. I nie były to programy, które już były w pełni działające, tylko że były to programy, które już pokazywały, że mogą być skutecznym rozwiązaniem. Co się stało? To co zawsze. Były to systemy, które gdyby zostały doprowadzone do finału, gdyby trafiły do produkcji, były to oczywiście nasze krajowe systemy, opracowywane przez nasze krajowe firmy, tylko że nie byłyby to najlepsze systemy na świecie. Co z tego, że byłyby nasze, że byłyby zdecydowanie tańsze, że mielibyśmy pełne prawa do tego typu systemów, no tylko że nie były najlepsze, nie byłyby najlepsze na świecie. Byłyby takimi średniakami. Nie najlepsze na świecie, byłyby takie średnie.
No i teraz takie pytanie do Was, czy lepiej nie mieć w ogóle systemu, nawet tego najlepszego, albo mieć go w ograniczonej liczbie, czy mieć system ze średniej półki, nasz krajowy, tańszy, do którego mamy pełne prawa i którego możemy produkować ile chcemy, jak chcemy, sprzedawać gdzie chcemy, komu chcemy i będziemy mogli z nim zrobić dosłownie co chcemy. Więc takie pytanie, potrzebujecie samochodu. No i co robicie? Możecie kupić samochód klasy średniej, na który was stać, który byłby wasz, który wiedzielibyście, żeby się nie psuł, czy nie kupujecie w ogóle samochodu, bo no chcecie tylko samochód klasy wyższej. I jak nie stać was na ten samochód, albo wam nikt nie chce go sprzedać, to w ogóle nie kupujecie samochodu. Chodzicie na nogach. Chociaż do tej na przykład pracy macie 40 km i codziennie musicie pokonywać tą odległość w tamtą i z powrotem. No tutaj może tak by to wyglądało. Niestety, chociaż te programy, projekty były opracowywane, chociaż trwały kilka lat, chociaż już były na etapie, że no, wystarczyło je dofinansować, chociaż tutaj od razu dopowiem, że były dofinansowywane, to nie jest tak, że nie były. Chociaż jeśli spojrzymy na te kwoty, jakie wydają inne państwa na opracowywanie tego typu systemów, czy też na zakup tego typu systemów z zewnątrz, to powiedzieć, że to były śmieszne pieniądze, to nic nie powiedzieć. Więc my mamy możliwość, zdolność opracowania tego typu systemów. Trzeba tylko zainwestować. I nie 5 milionów, 10 milionów złotych, ponieważ tyle niekiedy potrafi kosztować jeden taki system. Jeden system kupiony z zewnątrz, jeden system, a nie na przykład chcemy mieć 1000 czołgów, 600 armatohaubic, no i potrzebujemy choćby dla połowy 800 takich systemów. Tu trzeba zainwestować te miliony, które gdy porównamy do tego, co przyniesie efekt, to są naprawdę drobne. I chociaż to może się wydawać, że no, ktoś mówi, że trzeba wydać kilkadziesiąt milionów na opracowanie systemu i że to są drobne, to w rzeczywistości tak jest. Tego typu systemy kosztują gigantyczne pieniądze. A my, gdy sięgniemy po rozwiązania zagraniczne, to w ciągu 2, 3, 4 lat wydamy na serwis tych systemów więcej, niż moglibyśmy wydać na ich opracowanie. I później mieć ten serwis u nas, zdecydowanie tańszy. I te systemy najprawdopodobniej byłyby zdecydowanie tańsze, gdyby były produkowane u nas. Nawet gdyby kosztowały tą samą kwotę, to pamiętajmy, że to, co jest u nas produkowane, to w rzeczywistości koszt wynosi poniżej połowy. VAT, ZUS, podatki, no i tutaj drastycznie wszystko leci na łeb, na szyję.
Dlaczego? Tutaj należałoby użyć jeszcze jednego słowa. No niestety. Więc niestety ktoś stwierdził, że no, nie możemy opracować najlepszego systemu tego typu na świecie, no za śmieszne pieniądze. To nie chcemy go w ogóle. To jest takie podejście dwulatka. Uderzę się w głowę, bo mi na coś nie pozwoliłeś. No, <laughs> śmieszne, prawda? Ale nie śmieszne, tylko straszne. Więc tak, mieliśmy programy, na przykład Aktywna, o której mówiłem w jednym z moich materiałów, które były na dosyć zaawansowanym etapie. Jeszcze raz powtórzę, one nie były systemami już w pełni działającymi, tak żebyśmy się źle nie zrozumieli. Tu jeszcze brakowało 2-3 lat i oczywiście odpowiednich kwot. I w rezultacie nie powstałby najlepszy system tego typu, ale system dobry. Nie idealny, nie bardzo, bardzo dobry, tylko po prostu dobry. Taki, który zwalczałby większość pepeków, wszystkie pociski z granatników przeciwpancernych, wszystkie. No tak powiedziałem, ale wiemy, to już mówiłem, że one nigdy nie mają stuprocentowej skuteczności. No i myślę, że właściwie 90 kilka procent, blisko 100%, naprawdę tutaj już mówimy o 95-6%, jeśli chodzi o zagrożenia ze strony bezzałogowców. Co w sposób drastyczny zwiększyłoby bezpieczeństwo naszych pojazdów i naszych załóg. Pamiętajcie, że nie jesteście na przykład żołnierzami. Jeśli jesteście, to wiecie, że no, wasze bezpieczeństwo jest najważniejsze. No ale ci, którzy nie są żołnierzami, no przyjmijmy, że nas jest większość oczywiście na tym kanale, wśród słuchających. Pamiętajcie, że jeśli dojdzie do W, to ci żołnierze, zawodowcy, jakby to nie brzmiało, szybko się skończą. Później będą rezerwiści. Niestety, gdy konflikt będzie pełnoskalowy, oni też się zaczną szybko kończyć. I do tego czołgu, do tej armatohaubicy będą musieli trafiać ludzie tacy jak my, zwykli, którzy za dużo z tym wojskiem nie mają do czynienia. No a warto, żebyśmy z tego pojazdu wyszli żywi. Więc gdy mamy możliwość zwielokrotnienia naszego przeżycia, czyli system obrony aktywnej, to myślę, że mądrym rozwiązaniem byłoby go posiadać. Zwłaszcza gdyby to był system, który moglibyśmy kupić taniej, który moglibyśmy rozwijać w sposób, jaki tylko chcemy i system, którego moglibyśmy serwisować, utrzymywać jego zdolności w zdecydowanie tańszy sposób, czyli nasz rodzimy. I gdy zaczynałem ten materiał, no plan był zupełnie inny. Miałem tak dużo nie mówić o naszych systemach, o tym, że możemy je opracować. Miałem powiedzieć, że no, mamy te kilka lat.
Tutaj nie ma co się śpieszyć. Tutaj już musimy się zastanowić, czy sięgamy po rozwiązania zewnętrzne, które będą może troszkę skuteczniejsze, ale będą zdecydowanie droższe i nie dadzą nam nic. Pamiętajmy, że na przykład taki system, nawet niech będzie ta aktywna, który zostanie wyprodukowany u nas, to jego producent będzie zatrudniał pracowników, będzie im płacił, będzie płacił ZUS, podatki, VAT. I duża część tych pieniędzy zostanie u nas. Mowa tutaj o 50-60%. Gdybyśmy podpisali umowę z jakimś podmiotem zewnętrznym, nie. Tutaj to wszystko trafi do niego. Nie będzie ludzi zatrudnionych w naszym państwie, nie będzie ZUS-u, nie będzie VAT-u, nie będzie podatku, będzie drogi serwis, będą inne problemy. Więc jeśli w końcu komuś do głowy przyjdzie, że warto zainwestować w systemy obrony aktywnej, że to mocno zwiększa przeżywalność naszych czołgów, armatohaubic, ogólnie wielu systemów, wielu pojazdów i to szczególnie przeciwko temu zagrożeniu, jakim są bezzałogowce. Bezzałogowce, które gdy nie mamy sony, gdy nie mamy rozwiniętej walki radioelektronicznej, bo nie mamy, są bardzo, bardzo czymś niebezpiecznym, to musimy zdawać sobie sprawę, że taka decyzja może w końcu zostałaby podjęta. Myślałem, że ta decyzja zostanie podjęta na przykład przy K2, że zdecydujemy się na te systemy południowo-koreańskie, tylko że ostatnio słychać, że oni będą opracowywać ten system z innym państwem, którego nazwy nie mogę wymienić. I niestety to chyba nam będzie sprzedane. Czyli zarobią jedni, drudzy, gdy będą sprzedawać, później gdy będą serwisować. Szkoda gadać. Czyli mając wiedzę, że potrzebujemy dużo sprzętu, musimy mieć ten sprzęt, na który wydamy miliardy. No i chcemy, żeby w razie W on był zdecydowanie bezpieczniejszy, no żeby z 1000 czołgów przeżyło 900, a nie 300. I wiemy, że jednym z najważniejszych rozwiązań będzie system obrony aktywnej. No to chyba powinniśmy się na niego zdecydować. Kolejna sprawa. Wiedząc, że jesteśmy w stanie go opracować przez nasze firmy i to firmy, które w dużej części na przykład należą do państwa, czyli do nas, no to chyba oczywiste jest, po pierwsze, zakupić takie systemy, a raczej zlecić ich opracowanie, dokończenie z pełną kontrolą i później je wdrażać. No to jest coś oczywistego. Tutaj logika jest niepodważalna, prawda?
Kupujemy dom, wiemy, że może być burza i może uderzyć w niego piorun i to z dużym prawdopodobieństwem, zdecydowanie większym niż to realnie oczywiście ma miejsce, no to instalujemy piorunochron, który nie kosztuje aż tak dużo, który na przykład jesteśmy w stanie sami wyprodukować, sami zamontować i później go serwisować. I zmniejszamy to zagrożenie drastycznie, niskim kosztem. Nie kupując piorunochronu od sąsiada, który chce za niego większą kwotę, później jeszcze będziemy musieli wydawać dużo na to, żeby przyszedł co rok i go sobie obejrzał. I choćby tam nic nie zrobił, to zapłacimy za to więcej, niż nas by to kosztowało, jeśli byśmy go serwisowali sami przez 10 lat. Logika. Wiem, że w wojsku, ale i w polityce logika to takie słowo ciężkie, chociaż tutaj wojsko nie ma nic do gadania. Ono może powiedzieć, potrzebujemy tych systemów i najprawdopodobniej by powiedzieli, potrzebujemy najlepszych systemów na świecie. Ich nie obchodzi, czy to będzie nasz przemysł, czy zewnętrzny, chociaż powinno. Oni chcą czegoś najlepszego. No tylko, że od tego są ci, którzy tym zarządzają. I jeszcze raz powiem, no od 30 kilku lat, od kiedy mamy demokrację, no raczej się do tego aż tak mocno nie przykładają tak, jak powinni. I powinno być przemyślone, powinna być przemyślona ta kwestia w ten sposób, żeby te systemy były i żeby były na przykład nasze. A jeśli nie jesteśmy w stanie ich opracować samodzielnie, no to współpraca z innymi. Nie tak, żeby na przykład Koreańczycy współpracując z innym państwem opracowali system, który później nam sprzedadzą, tylko żebyśmy my może z tym innym państwem opracowali system, którego użyjemy. Mamy kraby, mamy leopardy, mamy kraby, mamy leopardy, mamy Abramsy, mamy Himarsy, mamy Rosomaki. Potrzeby są gigantyczne. Dlaczego to się nie dzieje? Nie wiem. Bardzo dobre pytanie. I dlaczego to się nie dzieje od lat? Od lat, kiedy tego typu systemy wchodzą do produkcji, wchodzą do użycia. I jak widać, te zagrożenia, na jakie są narażone czołgi, armatohaubice są gigantyczne. Te pepeki stają się coraz powszechniejsze, granatniki przeciwpancerne. No i w końcu te bezzałogowce. Chociaż ja zawsze ostrzegam, żebyśmy też nie poszli w skrajność i tylko uważali, że te bezzałogowce są zagrożeniem, ale one naprawdę są zagrożeniem. Naprawdę musimy posiadać coś, co przed nimi chroni. Coś, co zapewni naszym czołgom, ale nie tylko. Nie skupiajmy się tylko na czołgach. Nasza artyleria, Lufowa i rakietowa, nasze BWP, nasze kołowe transportery opancerzone, inne wyrzutnie. No je też musimy chronić, a one są bardzo potrzebne. I nawet gdybyśmy pominęli te czołgi, które według niektórych odchodzą do lamusa. Ja uważam inaczej, ale nawet gdybyśmy pominęli je, gdybyśmy skoncentrowali się właśnie na artylerii, na obronie przeciwlotniczej, na pojazdach, które mają tych żołnierzy gdzieś dowieść. I czy to będzie piechur, który będzie szturmował, czy to będzie operator drona, on też musi dotrzeć w odpowiednie miejsce, no to taki kołowy transporter opancerzony musi być chroniony w maksymalny sposób, ponieważ tu nie chronimy tylko pojazdu, tu chronimy jego załogę. No i widzicie, znowu wyszedł mi materiał, gdzie dużo gadam i troszkę narzekam. Dużo narzekam i dużo gadam. No niestety w ten sposób to wygląda. Musimy zdawać sobie sprawę, że są elementy, które w drastyczny sposób zwiększają nasze możliwości albo w drastyczny sposób zwiększają przeżywalność naszego sprzętu i żołnierzy. Najważniejsza jest obrona przeciwlotnicza. Później mamy lotnictwo. Później mamy na przykład systemy, które będą bronić tych pojazdów. Później mamy artylerię. Ale jednym z kolejnych elementów, bardzo ważnych elementów, są właśnie systemy obrony aktywnej, które w bardzo mocny sposób mogą wpłynąć na przeżywalność i pojazdów, i ich załóg. Tutaj raczej nie ma się nad czym tutaj nie ma nad czym się zastanawiać. To jest taki must have. Rozwijamy nasze wojsko, dbamy o naszych obywateli. Potrzebujemy takich systemów. Potrzebujemy takich systemów za kilka lat. Mamy możliwość ich opracowania. Może nie będą najlepsze na świecie, no ale będą zdecydowanie tańsze i będą nasze. Będziemy mogli robić z nimi co chcemy, na przykład dalej je rozwijać i doprowadzić je do tego momentu, że będą jednymi z najlepszych na świecie, czego nie będziemy mogli robić z systemami, które kupimy z półki z zewnątrz. Chyba że zapłacimy gigantyczne kwoty i tak nie będziemy mieć pełnych praw i pełnych możliwości. Tak to wygląda. Niestety, taki jest świat. Nie mówiąc o tym, że taki system można sprzedać i zarobić jeszcze więcej. Na sprzedaży i na serwisie oczywiście. No może jeszcze nawet możemy udzielić kredytu i zarobić trzeci raz. Tak to się robi, prawda? Tylko że jeśli nie będziemy dbać, tylko że no trzeba podjąć decyzję i to dwie decyzje, a nawet trzy. Chcemy tego typu systemy, Mają być opracowane u nas i wyłożymy na to pieniądze. I po trzecie, będziemy rozwój i wdrażanie i opracowywanie kontrolować. Niezależnie od wyborów, zmiany, jeśli chodzi o władzę, czy będą jedni, czy drudzy. Konsensus. Brakuje. Tego jednak nadal brakuje. Kończmy, bo mógłbym gadać godzinami. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do ocenienia, skomentowania, zasubskrybowania na moją kartę społeczności, gdzie wrzucam materiały z moich pozostałych kanałów. Dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie.